Dzień dobry, kochani. Tu Łukasz z tej strony. Przychodzę dzisiaj z następnym wierszem. Przeczytam kolejny mój wiersz. Wiersz ma tytuł Zapatrzony w miejsca, których nie poznaję. Zapatrzony w miejsca, których nie poznaję, choć je przeczuwam, idę. Wszystkie przestrzenie się zatrzymują. Gdzieś daleko widzę dobre dni. Miejsca z przyszłego czasu, które już teraz do mnie się zbliżają. Jakby ze mną zbiec się chciały już w dzisiejszych objęciach. Są tak blisko, że żyją tak nagle, jakby już bez czasu się działy. Czy są przyszłością moją, która tęskni do swojego wędrowca? Jak najbliższa, a oddalona osoba? Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wysłuchanie mojego wiersza i zapraszam do następnego filmiku, który będzie prawdopodobnie już jutro na kanale. Dziękuję bardzo, pozdrawiam cieplutko Was. Trzymajcie się, kochani.